Cześć, Szymon Milona z WinEdukacja. Uczymy rozumieć wino. Przy okazji robienia kursów W S E T ludzie często pytają, ok, czy powinnam zacząć od kursów W S E T jeden, czy mogę zrobić od razu W S E T dwa albo nawet W S E T trzy, jak to jest z tymi kolejnymi poziomami? To zależy. E, najchętniej odsyłamy Was wtedy do takiego quizu, który jest na naszej stronie, albo prosimy Was o chwilę rozmowy o tym, e, co już robiliście, jeśli chodzi o wiedzę winiarską, jakie macie doświadczenia i po co Wam jest ten kurs. Dlatego, że teoretycznie można zrobić nawet W S E T trzy bez robienia W S E T jeden i W S E T dwa, a na przykład tego nie rekomendujemy. Uważamy, że z punktu widzenia choćby metody analizy win, którą na W S E T dwa robi się w oparciu o taką kartkę, na W S E T trzy w oparciu o taką kartkę, a na W S E T jeden w ogóle nie ma e, takiego e, pomysłu, żeby analizować tak szczegółowo wina, to wiemy, że mając do zrobienia na każdym kursie na dwójce czterdzieści kilka win do analizy, na trójce siedemdziesiąt kilka win do analizy, warto to doświadczenie idąc na kurs już mieć. Więc e, sprawdźcie to proszę z nami, sprawdźcie to sobie z quizem, na który kurs najlepiej żebyście e, poszli, bo tak jak mówię, wiele osób zaczyna od W S E T dwa, mając doświadczenie e, już w, w branży winiarskiej albo mając doświadczenie jako degustator, pasjonat wina, jeżdżąc po różnych winnicach, robiąc jakieś inne takie mniej formalne kursy, ludzie mówią, ok, nie potrzebuję jedynki, szkoda mi czasu, szkoda mi pieniędzy, zacznę od dwójki. To jest moim zdaniem często ok. E, Natomiast jeżeli byście chcieli to robi, zrobić w przypadku W S E T trzy, czyli pominąć jedynkę i dwójkę, to zapraszamy, żebyście to z nami sprawdzili, bo to nie zawsze jest dobry, dobry pomysł. Kontakt tutaj bardzo pomaga, wyjaśnienie sobie tego może Wam pomóc w tym, żebyście się czuli komfortowo z kursem, na który pójdziecie. Co więcej, można sobie przed kursem wcześniej zamówić materiały i już się z nimi oswajać i dzięki temu być lepiej przy, przygotowanym do, do udziału w kursie. Więc zapraszamy serdecznie, jesteśmy dla Was i na Skorupki pięć, i przez kontakt mailowy czy te, telefoniczny. Chętnie Wam pomożemy w wyborze poziomu kursu.